Cześć, Ensi z tej strony i dzisiaj chciałem się podzielić moimi wrażeniami z tego motocykla. To jest Voge 300 Rally wersja 2025. Chciałbym Wam powiedzieć trochę, jak się jeździ tym motocyklem. Mam go od około miesiąca, zrobiłem 750 km, czyli jeszcze przed pierwszym przeglądem serwisowym. Trochę poopowiadam, trochę pojeździmy, trochę powiem, jakie są różnice między poprzednim, przedliftowym rocznikiem. Także zapraszam serdecznie do oglądania. No dobra, mam nadzieję, że mnie słychać. Tak mikrofon założyłem w kasku. Pierwszy raz w sumie z takiej perspektywy nagrywam. Tutaj z podglądem. Ale mam nadzieję, że wam nie będę robił jakiejś tutaj incepcji czy coś w tym stylu. Nie wiem, z jakiej to perspektywy nagrać, może tak po prostu. No więc przejedziemy się po szutrze tutaj wzdłuż torów na Targówku. A chwila, jeszcze wyłączę ABS. ABS się wyłącza tym przyciskiem, przytrzymując go. I tutaj zaraz się pojawi, o, mrygająca dioda ABS-u, to znaczy, że ABS jest już wyłączony. No i tak, proszę Państwa, kamerka, którą nagrywam, nie jest to typowa kamera sportowa, tylko to jest Pocket 3 zamocowany do kasku jakoś dziwacznie. No i jakie są wrażenia jazdy tym motocyklem po szutrze? To powiem Wam od razu, motocykl jest niezwykle, niezwykle stabilny. Na stojąco w ogóle nie ma żadnego problemu, żeby sobie sunąć. Tutaj 50 na godzinę nawet po tym piachu. 60 nawet. Także jak mam być szczery, no to ten motocykl piach po prostu uwielbia. Opony tutaj są wsadzone szutrowe. Nie jest to typowa kostka. Zresztą pokażę Wam później. Są to opony chińskiej marki. Może jeszcze w tamtą stronę się kawałek przejedziemy. Teraz damy perspektywę troszeczkę niżej. Gdzie by tu jechać? Tutaj nie. Albo dobra.
No i co jeszcze mogę powiedzieć? Biegi są dosyć krótkie w tym motocyklu. Tak naprawdę jeżdżąc po mieście będziemy używali prawdopodobnie wszystkich 6 biegów, bo ten motocykl jest wyposażony w sześciobiegową skrzynię. Zresztą za chwilę to pokażę. Przełożenia są naprawdę, naprawdę krótkie. O, zobaczcie, można tak naprawdę sobie pyrkać na szóstce. I to jest dość, no, przyjemna jazda, ten silnik się aż tak nie męczy tutaj przy tej prędkości. Typowo miejska jazda. Jeżeli chodzi o autostrady, znaczy autostrady, raczej drogi szybkiego ruchu, no to zdecydowanie poleciłbym jechać około, nie wiem, 90 na godzinę do 100 maksymalnie, ponieważ no powyżej już są dosyć wysokie obroty. Także wiecie, co z tego, że prędkość maksymalna to jest tam, nie wiem, że to jest tam 140, jak no możecie, oczywiście możecie tyle polecieć, ale <laughs> no ale ten silnik się już będzie męczył. Nie jest to demon prędkości. Ale setka, no ja bym nawet powiedział, że 110 to nie jest jeszcze tam męka wielka dla niego. Oczywiście zawsze noście rękawiczki motocyklowe i długie ubrania. Ja wyszedłem tylko tak, wiecie, żeby nagrać szybko materiał dla was. Tutaj ktoś się uczy jeździć przede mną. Bardzo dobrze. <clears throat> Okej, polećmy sobie tutaj.
Dobra. Zawieszenie. Zawieszenie w tym motocyklu, proszę Państwa, jest moim zdaniem bardzo, bardzo dobre. Jeżeli, no, nie jest to wysoka półka, jest to chiński motocykl, przypominam, chińskiej produkcji. Zresztą, no tutaj tak, znaczy dobra, jak na Chiny to jest naprawdę ok. Jakość jest bardzo dobra. I ogólnie zawieszenie, jeżeli mam porównywać do Hondy CRF 300, zwykłej Elki czy nawet Rally, no to tu jest lepsze. Jeżeli chodzi o pół asfalt, pół shooter i tak dalej, tu jest lepiej. Jeżeli ktoś ma większe ambicje, o patrzcie, na takim jest komfortowo dosyć, bym powiedział, nie? Jeżeli ktoś ma większe ambicje, no to oczywiście to zawieszenie się nie będzie nadawać do, nie wiem, do wyścigów czy tego typu rzeczy. Zresztą opony tak samo i raczej no dużo rzeczy tu trzeba by było zmienić. Ale słuchajcie, to jest sprzęt za 20 tysięcy. 300, paląca, nie wiem, 3,5 litra pewnie. Nie oczekujmy tu cudów, ale ja tym motocyklem jeżdżę sobie do pracy codziennie i powiem wam, że te opony są dobre i w asfalcie, i na piachu. Naprawdę Chińczyk tutaj się postarał, jeżeli o to chodzi. Moim zdaniem ten motocykl jest dobrze zestrojony, jeżeli chodzi o taką typową pół na pół jazdę, wiecie, o co mi chodzi. I nawet powiem wam, że lepiej niż Honda CRF. Lepiej moim zdaniem. Jeździłem Hondą CRF. Zaufajcie mi, tutaj jest lepiej. Tu jest lepiej.
No więc co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Może jeszcze gdzieś staniemy na chwilę i pogadamy sobie. Dobra, no to tak. Jak już tak porównałem do Hondy CRF 300, no to ten sprzęt moim zdaniem jest lepszy. Dlaczego? Po pierwsze cena. No za Hondę CRF 300 Rally trzeba dać około 3 dych, nawet ponad 30 parę, a to kosztuje 20 tysięcy, no 21 jak bierzecie nówkę. Druga rzecz, zawieszenie. Ten motocykl ma lepsze zawieszenie niż CRF-a. W jakim sensie lepsze? No powiedziałbym, że lepsze do codziennego użytku. Jest zdecydowanie sztywniejsze, ale bardzo komfortowe. CRF-ka, no to wiadomo, jest tapczan i ugina się praktycznie do ziemi. Nawet pod moim ciężarem, a ja ważę 80 kg. A tym sprzętem spokojnie we dwie osoby bezproblemowo można sobie jeździć. No dobra, to teraz pogadamy trochę o różnicach, jakie są pomiędzy tym modelem, bo to jest 2025 rok, a modelem z 24. No bo oczywiście pierwsze, co się rzuca w oczy, to światła LEDowe. Zarówno te do jazdy dziennej, jak i mijania i drogowe, te dwie soczewki. A te są do jazdy dziennej. To zdecydowanie nadaje charakteru tutaj temu motocyklowi w porównaniu do rocznika poprzedniego. To malowanie jest nieco starsze, bo to malowanie jest z 23 roku, o ile dobrze kojarzę. W 25 roku jest nowe malowanie, takie całe czarne, z jakimiś chyba akcentami, nie pamiętam, żółtymi czy zielonymi, chyba żółtymi. Ale mi się to bardziej podoba. Jakoś tak bardziej świeżo wygląda. Wspominałem o tym zawieszeniu. Zawieszenie ma skok chyba 130 mm, 120, nie pamiętam. W każdym razie wystarczająco. Bardzo, bardzo wysoko jest i dużo się ugina to zawieszenie. Z przodu mamy koło 21 cali na szprychach. Opona wygląda tak z bliska. Myślę, że bardzo dobrze sobie daje radę na szutrze. Na asfalcie zresztą też. Opona z tyłu wygląda tak. No tutaj już zobaczcie, dużo się mieści palec nawet między tymi kostkami. I z tyłu jest rozmiar 18. Wydaje mi się, że jeszcze jest jedna różnica pomiędzy tym a poprzednim rocznikiem, mianowicie dźwignia zmiany biegów jest, wiecie, łamana, składana.
Mam wrażenie, że w poprzednim roku tego nie ma i ludzie po prostu to dokupują z AliExpress, a tutaj mamy już od razu składaną. Kolejna rzecz, na którą ludzie na grupie zwracają uwagę, to nóżka. Wydaje mi się, że w tym roczniku już nóżka jest poprawiona. Ja dokupiłem sobie z AliExpress taki wspornik jakby tutaj na dole, ale okazał się niepotrzebny, mam wrażenie, ponieważ ta nóżka już jest bardzo dobra w tym modelu, w tym roczniku, tak mi się wydaje. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? No, motocykl ma gmole, jak widać, seryjnie, dosyć solidne, niskie. Tutaj widziałem, że można dokupić akcesoryjne, które będą wyższe, gdzieś mniej więcej dotąd. Motocykl ma handbary i to całkiem solidne. Handbary są plastikowe, natomiast są dosyć sztywne i no, wydaje mi się, że będą dobrze chroniły dłonie. No, mamy wysoki błotnik. Zdaje się, że jest on wystarczająco wysunięty, chociaż może minimalnie by mógł być dłuższy, ja wiem, ze 3 cm, 4. Wydech. Wydech tu jest ciekawostką, bo on nawet strzela, powiem Wam. Nie wiem, czy na postoju mi się to uda zrobić, zobaczymy. Nie wiem za bardzo, czy na postoju ten strzelający wydech da się pokazać. W każdym razie jak się jedzie i schodzi się z obrotów, no to on sobie tak pu, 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 pu. I to jest takie bardzo przyjemne, nie głośne, tylko takie akurat. A i co ciekawe, to podobno bardziej strzela niż ten rocznik poprzedni. <laughs> Dobra, to może teraz opowiem Wam o akcesoriach, jakie polecam do niego założyć. O jednym już wspomniałem, czyli to jest ten dodatkowa płytka pod nóżkę. Tego mi się wydaje, że nie musicie zakładać w roku 25 modelowym, bo już ta nóżka, tak jak mówiłem, jest chyba ok. Kolejna rzecz to jest ta siatka 3D na kanapę. Daje to dużo, jest wygodniej według mnie i tyłek się nie odparza. Naprawdę 30 chyba złotych i 30 albo 40 złotych na Ali i naprawdę robi dobrą robotę. Kolejna rzecz to jest ten uchwyt na nawigację oraz uchwyt do telefonu typu quad lock. No i tutaj case do telefonu razem w zestawie.
Ja to dokupiłem, właśnie dzisiaj to założyłem. Ten uchwyt tutaj można założyć nawigację na to, no ale ja sobie założyłem tutaj takiego fejkowego quadlocka. Ten uchwyt kosztuje chyba 50 zł i ten z obudową chyba też 50. Jakby ktoś był ciekawy, no to wrzucę w opis linki do tych wszystkich rzeczy. Jest jeszcze jedna rzecz, o którym się mówi w tym motocyklu, mianowicie wysokość. Ten motocykl jest wysoki, powiem tak. Jest wysoki. Ja mam 177 cm wzrostu, a ten motocykl, no siedzę na nim tak, że dwoma nogami sięgam palcami. Naprawdę palcami sięgam. Wiem, że da się go obniżyć, da się wsadzić akcesoryjną kanapę, która obniża o jakieś tam 3 cm maksymalnie w dół, plus jeszcze można tutaj w zawieszeniu o ten element wymienić, ten kiwak tak zwany, na krótszy i też trochę motocykl nam siądzie, no ale moim zdaniem to nie ma za bardzo sensu, bo no, tracimy tutaj skok zawieszenia, co jest dużym atutem tego motocykla. Także <laughs> nie wiem, ja już po prostu opanowałem technikę trochę na jazdy na nim i technikę zsiadania i wsiadania, także polecam każdemu takie coś <laughs> zamiast wymiany. Jeszcze polecam się zastanowić na pewno, czy takie coś chcecie. Jeżeli chodzi tutaj o silnik, jest taka osłona plastikowa. Ona coś tam robi sobie. No i tu od dołu. Jednak wiem, że dużo ludzi poleca zakładać aluminiowe. Trochę kosztują, nie wiem, nie pamiętam, już nie chcę skłamać ile, ale aluminiowa tutaj zdecydowanie będzie dużo, dużo lepsza. Silnik, tak jak wspomniałem, chiński z fabryki Loncin, 300 cm sześciennych, 6 biegów, Voge, tutaj mamy logo, chłodzenie oczywiście cieczą. Biegi są dosyć krótkie, tak jak mówiłem. Na szóstce dosyć komfortowo się jedzie jeszcze tam przy 90-100 km na godzinę. Jeżeli chodzi o licznik, to tutaj mamy przebieg, mamy trip, mamy zegar, poziom paliwa. Co ciekawe, to tego poziomu paliwa, z tego co wiem, nie było w którejś wersji. Nie pamiętam, czy w poprzednim roku, czy jeszcze tam 2 lata wstecz. Na górze wyświetlacz biegów, różne kontrolki od ABS-u, od świateł długich, prędkościomierz i obrotomierz. Tutaj mamy gniazdo USB. Jeszcze z niego nawet nie korzystałem.
Poza tym, no to co, te gripy raczej standardowe, dosyć śliskie, też myślę o ich wymianie. Przełączniki chińskie, standardowe raczej. Klakson, sprzęgło na linkę. Dosyć fajnie działa, leciutko, jednym palcem. Z tej strony to wygląda tak, standard. Kierownica fajna, szeroka. Bardzo mi się to podoba. Jeżeli chodzi o bak, 11 litrów ma zbiornik. Tutaj jest naklejka w ogóle E5, czyli wychodziłoby na to, żeby lać tutaj 9,8. No ja leję 9,5, nie wiem, myślałem nad tymi dodatkami K2 czy coś w tym stylu, żeby dokupić. Ale na razie jeżdżę tak na 9,5. Nie wiem, spytam się w serwisie przy pierwszym przeglądzie serwisowym, czy jednak polecają 9,8. Spalanie już chyba mówiłem, około 3,5 litra na 100 km. Bardzo dobry wynik moim zdaniem. No i chyba tyle o tym bardzo ciekawym sprzęcie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich ciekawych materiałów o motocyklach, o samochodach czasem. Piszcie, co byście chcieli oglądać. I trzymajcie się. Do następnego.